Witam wszystkich. Piątek, siódma wieczorem, czyli dziewiętnasta. Sytuacja nas zmusiła. Jedziemy do Arka Kłoska zawieźć mu kamień, żeby było ładnie na święta. Deszcz pada, nie przeszkadza, na głowę nie leci. Lecimy do Arka. Zdrowych, wesołych świąt.
Tak właśnie sypie się gres w firmie I J K Maślanka. Idealnie dla klienta. Nawet w Wielki Piątek. Pozdrawiamy. Idealnie. Witam w Wielki Piątek, a I J K Maślanka podołał zadaniu, przywiózł jeszcze gres na nową drogę, żeby wszystko na święta było jak ta lala. pięćset metrów drogi. Piątek, telefon do pana Krzysia, nie ma problemu, zawsze przywiezie. I wszystko będzie gotowe na święta. Pozdrawiam.